Dzień dobry. Mam dziś dla Państwa trochę poleceń książkowych. Wydaje mi się, że bardzo fajnych rzeczy, o których być może jeszcze nawet nie słyszeliście. Na początek komiks. Po przygodzie z Wandą Hagedorn i Jackiem Frąsiem i ich znakomitą Totalnie nie nostalgią w moje ręce wpada Strefa Gazy, przypisy Joe Sacco. To jest, może, może tak, Joe Sacco jest rysownikiem, który nazywany jest jednym z najważniejszych twórców takiego komiksu właśnie reporterskiego, komiksu poświęconego wojnie, reportażom wojennym. I czymś takim właśnie jest Strefa Gazy Przypisy, czyli komiks o wydarzeniach z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, kiedy w miasteczku, jednym z małych miasteczek w strefie Gazy, ginie z rąk izraelskich żołnierzy stu jedenastu Palestyńczyków. I ta masakra urasta w, w takiej opowieści o, o tej no, niekończącej się wojnie do swego rodzaju symbolu. I o takim właśnie symbolicznym wydarzeniu w strefie Gazy w przypisach przeczytamy, zobaczymy. Znakomicie ilustrowana, bardzo brutalna skądinąd książka. Joe Sacco uhonorowany za swoją komiksową Palestynę wieloma nagrodami. No, jest to nazwisko, które jest takim gorącym nazwiskiem w świecie komiksu, ale także reportażu wojennego. Bardzo się cieszę, że wydawnictwo timof Comics e, pozwala nam cieszyć się taką e, klasyką i że to, i że to do nas dociera. Super, naprawdę świetnie. Rzecz kolejna, o której chciałabym Wam powiedzieć, to książka, nad którą mamy patronat w BookBooku. Tutaj z tyłu nasze logo. Książka Stambuł, Stambuł Burhana Sönmeza, tureckiego autora, która jest elementem całej serii pod tytułem Tureckie Klimaty, wydawanej przez wydawnictwo Książkowe Klimaty. To jest książka, która właściwie może być dzisiaj odczytywana w sposób bardzo polityczny. Opowiada o ludziach, którzy siedzą w więzieniu tureckim, uwięzieni w drastycznych zupełnie warunkach. Pomiędzy, w przerwach między torturami opowiadają sobie historię. Zwróćcie Państwo uwagę, jaka to jest, jakie to jest nawiązanie do, do, do klasyki orientalnej literatury, czyli do baśni z Tysiąca Jednej Nocy. E, bardzo turecka jest w tym sensie ta, ta książka. A jest wspaniałą opowieścią o miłości, ale też o, o mieście, o Stambule, o tureckości, o Turcji.
I taka jest jednocześnie bardzo klasyczna, ale bardzo nowoczesna. Cieszę się, że, że ukazuje się na polskim rynku. Cieszę się, że pani Paulina Dominik ją tak świetnie z tureckiego przełożyła. Czekam na kolejne książki w tej serii i z przyjemnością Państwu będę je, tak myślę, polecać. Jestem wielką fanką tureckiej literatury i szczerze mówiąc, chyba się jeszcze nie zawiodłam. To teraz może coś dla dzieci. Książka, która mnie naprawdę rozczuliła, czyli Wiele światów Albiego Brighta. Christopher Edge napisał taką książkę o chłopcu, którego obydwoje rodzice są wybitnymi fizykami kwantowymi. Mamusia pracuje, pracowała nawet w CERNie. Tatuś jest takim popularyzatorem nauki, występuje w telewizji, opowiada ludziom o zawiłościach fizyki kwantowej i nie tylko, o kosmosu, matematyki. Niestety mama chłopca umiera, a chłopiec nie chce się pogodzić z tą śmiercią i jako taki domorosły fizyk kwantowy za pomocą fizyki kwantowej właśnie postanawia mamę odnaleźć, bo jeśli Państwo znacie mm, sedno eksperymentu <laughs> z kotem Schrödingera i tej teorii, to wiecie, że w pewnym sensie to jest możliwe. No i chłopiec, chłopiec szuka mamy, chłopiec szuka mamy w światach równoległych, fizyk kwantowy w nim mu to umożliwia. E, bardzo ładna książka, bardzo wzruszająca i też e, jakoś e, wzbudzająca nasze ciepłe uczucia w stronę materii tak trudnej jak fizyka kwantowa, ale nie wiem, czy nie najciekawszej ze wszystkich, jakie w ogóle są na świecie. W każdym razie takiej fundamentalnej. Ewa Winnicka i Milionerka na koniec ode mnie dla Państwa. Barbara Piasecka-Johnson i jej zagadka w książce znakomitej polskiej reporterki Ewy Winnickiej. To historia pani Basi z Polski, która rusza w, głębokiej, w czasach głębokiej komuny do Stanów Zjednoczonych. Tam pracuje jako pokojówka w domu pewnego multimilionera, potentata wielkiego koncernu kosmetycznego. No i jakoś tak się składa, że zostaje jego żoną, a potem, a potem toczy bój z rodziną o, o spadek po, po swoim mężu. To była jedna z najgłośniejszych spraw, która przewalała się przez wszystkie amerykańskie brukowce, nic dziwnego. Kopciuszek z Polski chce położyć swą wypielęgnowaną dłoń na fortunie Johnsonów. Barbara Piasecka-Johnson zresztą mocno zaangażowana w sprawy polskie, przecież usiłowała ratować stocznie. O tym wszystkim pisze Ewa Winnicka w tej książce, która z jednej strony jest znakomitą opowieścią o polskiej emigracji, z drugiej strony jest taką trochę przestrogą dla nas wszystkich. Uwaga, proszę Państwa, pieniądze szczęścia podobno nie dają. No w każdym razie nie specjalnie przyniosły szczęście pani Basi. Polecam Wam bardzo serdecznie te książki, polecam Wam Bukbuka, a Wy polecajcie go innym.